Skoro świt, jutrzenki blask dusi i w górze tam skowronek zacznie żyć. Jak dobrze wcześnie wstać dla tych dni, gdy nieba wad wspaniały, piękny świat. Jak dobrze wcześnie wstać, wiosną lat otrząsa się troski. Chcę taki dzień znaleźć cię. Obiecał mi poranek szczęście dziś, szczęście dziś musi przyjść. Nie zmąci mej radości żaden dzień.
Babcia z torbą siatkowaną z tyłu gdzieś w kolejce stała, bo rzucili coś do sklepu, lecz co kupi, nie wiedziała.
Dziadek za nią stał następny, no bo wszyscy tak czekali, a że nikt komórki nie miał, więc ze sobą rozmawiali.
Może powie mi panienka, co tu mają do sprzedania?
Tak do końca to ja nie wiem, ale może pralkę Franię.
Pralka towar luksusowy, góra dwie będzie na stanie. Nie wiem, czy ma sens to znaczy do wieczora tu czekanie. Propozycję mam dla pani, pomysł przyszedł mi do głowy. Zdaje się, że, zdaje się, że już się utworzył tu komitet kolejkowy. Zapiszemy się na listę i na chwilę wyskoczymy. Tam za rogiem jest bar mleczny, więc sobie pożywimy.
Nie, nie mogę wyjść z kolejki. Może wreszcie się przesunie. Szkoda stracić tę okazję. Chyba mnie pan dziś zrozumie.
Tak mi śmieszy niesłychanie daje słowo, Daje słowo. Kiedy robisz się współczesnym Casanową. Casanową. Patrzysz w oczy moje piwne, ręce zbytnio masz aktywne i wyglądasz, jakbyś chciał mnie zjeść. Nie bądź taki szybki, wstrzymaj się przez kilka chwil. Przestań działać jednostajnie, porozmawiaj o Einsteinie, nie bądź taki szybki, Bill. Weronikę, Małgorzatę i Irenę przede mną podrywałeś w tym systemie.
Racja, racja, nie wiadomo, może zaraz drzwi otworzą. Może dziś się nam poszczęści, może papier też dołożą. Eee, papieru dziś nie będzie. Jestem pewna, droga pani. Ja słyszałam, że dostawa chyba była z rajstopami.
Drogie panie, ja myślałem, że tu mięso dziś sprzedają, albo cukier oczywiście. Dla tych, co na kartkach mają.
A podobno tydzień temu nie ma w tym wcale przesady. W sklepie na drugiej dzielnicy mieli meble te Bieszczady. Były tylko trzy zestawy, ludzie to dwie nocy stali, żeby wyrwać to z rodziną się w kolejce wymieniali.
Byłem tam, mi się udało, choć nie powiem, ciężko było, wie pan, że mi się to wszystko do malucha pomieściło.
Maluch meble może własne. Pan M cztery też posiada. Jeszcze dżinsy te z Peweksu też na co dzień pan zakłada?
A co pani się tak czepia, jakoś sobie radzić trzeba. Najważniejsze by w tym roku stonki nie rzucali z nieba.
I tak trwały te rozmowy i kolejka ciągle stała, aż nareszcie na herbatkę babcia się zaprosić dała.
Kocham cię, kochanie moje, kocham cię, a kochanie moje to polana w leśnym gąszczu schowana. Kocham cię, kochanie moje, kocham cię, a kochanie moje to sad wiosenny, rozgrzany i senny. Kocham cię, a kochanie moje to rozstania i powroty.
W barze mlecznym obiad zjedli i kompotem go popili. Od tej pory dziadek z babcią już na zawsze z sobą byli.
Lotu dalece dziady jej do dzieci nosi. Obiad mlec bazę zawsze tej otoczy ploci.
Ktoś mnie pokochał, świat nagle zawirował, pokochał na dobre i na złe. Bezczulne niebo znów mam nad głową, bo ktoś pokochał mnie. Ktoś mnie pokochał, niech wszyscy ludzie wiedzą to.
Mnie pokochał na dobre i na złe. Ktoś mnie pokochał, ze snu mnie zbudził ktoś, kto pokochał mnie. Lampa na progiem i krzesło i drzwi. Wszystko mi mówi, że mnie ktoś pokochał. Woda i ogień powtarza wciąż mi, że mnie ktoś pokochał dziś. Grajcie ze mną niemalowane drewno, bo czasami szczęście trwa tylko chwilę, dwie. Pukajcie ze mną, bo wiem na pewno, że ktoś pokochał mnie.
Ziemniaki przygotowane.